Dzisiaj taki mały, ale myślę znaczący dla Ciebie i dla Twojego biznesu taki tip, wskazówka. Wyślij dziesięć osób na zakupy. To jest bardzo mocny koncept, jeśli by się nad tym troszeczkę zastanowić, dlatego że mm, pamiętam, kiedy ja zaczynałem w branży marketingu sieciowego. E, nie wiem, czy jesteś już doświadczonym biznesmenem, tak, czy dopiero zaczynasz. W każdym razie na samym początku, widząc, o co chodzi w tym biznesie, jakie można z tego zarabiać pieniądze i tak dalej, prawdopodobnie Ty też wszedłeś dlatego, żeby zarabiać pieniądze, tak? I na samym początku skupiamy się bardzo mocno właśnie na tych wynikach, rezultatach, żeby jak najwięcej ludzi wprowadzić do biznesu i tak dalej, bo mamy zakodowane w głowie, że dzięki temu będziemy zarabiać duże pieniądze, tak? Problem polega na tym znowu, i ja też się łapałem na to, na tą pułapkę, że dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi tak naprawdę, nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie nadaje się do biznesu. Znaczy o, inaczej, oni się może nadają do biznesu, tak? Niemniej jednak nie myślą e, teraz, na ten czas dla Ciebie istotny, żeby po prostu coś zmienić w swoim życiu. I to jest dłuższy proces, tak? Bo żeby ktoś zaczął działać w naszym biznesie tutaj, jak wiesz, potrzebna jest zmiana myślenia, tak? Przejście z pracownika etatowego na myślenie przedsiębiorcy. Czasami e, człowiek prowadzi swoją własną działalność gospodarczą i trzeba też troszeczkę mu przeprogramować myślenie, żeby zaczął myśleć o tym, jak można mieć i czas, i pieniądze. Jest wiele aspektów, na których trzeba się skupić i to wymaga czasu. Ale mój mentor, pamiętam, powiedział mi takie znamienne wtedy e, słowa. Marcin, ty nie rób wielkiego biznesu, tylko wyślij dziesięć osób na zakupy. Ja mówię, jak dziesięć osób na zakupy wysłać, tak? No po prostu nie rób wielkiego biznesu, tylko pokaż tym dziesięciu osobom, jak mają kupić w swoim własnym sklepie, na swojej platformie internetowej, zrobić zakupy, otrzymać te zakupy, po prostu cieszyć się nimi e, i nauczyć ich tego procesu, tak, żeby logowali się, wchodzili, robili zakupy. Dlaczego to jest takie ważne? A z czego pieniądze się biorą w Twoim biznesie, drogi słuchaczu? Z obrotu, prawda? System nie odróżnia, tak? Nie rozróżnia, czy te zakupy robi partner, który chce budować biznes, tak? Czy klient, który chce po prostu kupić te produkty. System nie rozróżnia. I tak liczy Ci obrót, prawda? No właśnie, i teraz pytanie, czy nie lepiej i nie łatwiej jest trafić od razu do os- osób, które skorzystają z tego produktu, też zrobią obrót, niż od razu porywać się na budowanie dużego biznesu. Przemyśl to.
Przetestowałem i wiem o tym, że na samym początku, kiedy Ty jesteś pracownikiem, powiedzmy, pracujesz na etacie, myślisz dopiero o tym, żeby zmienić trochę zarabianie, tak, styl zarabiania, sposób zarabiania, ludzie Cię znają właśnie z tego, z tej Twojej pracy etatowej, a Ty im od razu wyskakujesz z dużym biznesem, nie jesteś wiarygodny. Ale wtedy, kiedy na przykład masz jakiś suplement diety, masz jakiś perfum, to dlaczego ta osoba nie może skorzystać z tego? Możesz powiedzieć mu, słuchaj, mam ciekawe rozwiązanie na X Y Z, tutaj wymieniasz jego problem jakiś na przykład, albo mam ciekawy perfum, pewnie jeszcze tej firmy nie znałeś, skorzystaj. Mam taką prośbę do Ciebie, tak, żebyś przez trzydzieści dni korzystał z tych produktów, które ja mam, po prostu spróbuj, przetestuj. Zacząłem współpracę z taką firmą, po prostu, która oferuje takie i takie produkty, przetestuj jako mój znajomy, mój kolega, tak, i umówimy się tak, że przez trzydzieści dni po prostu będziesz z tego korzystał. Jeśli będzie to dla Ciebie ok, jeśli spodoba Ci się ten pro-, produkt, to po trzydziestu dniach powiem Ci, jak możesz na przykład mieć za darmo te produkty lub jeszcze na tym zarobić. Może, może, może tak być? Tak. Jeśli Ci się nie spodoba, nie będę Ci już więcej zawracał głowy. Dobry koncept? Uwierz mi, przeanalizuj sobie, zobacz na swoim planie marketingowym, ile zarobisz, jeśli dziesięć osób wyślesz na zakupy, bo przecież dla Ciebie liczy się cash, prawda? No właśnie. A system nie rozróżnia, czy to robi partner, który zmienił już swój tok myślenia, czy to robi klient, który po prostu potrzebuje tego produktu czy tej usługi. Jeśli chciałbyś więcej takich tipów, więcej takich wskazówek, link poniżej do bezpłatnej grupy, która się nazywa Proste, ale niełatwe, no bo nasz biznes jest prosty, ale niełatwy. I tam jeszcze więcej lekcji, więcej tipów, więcej wskazówek, także serdecznie Cię zapraszam i do zobaczenia na pokładzie. Pozdrawiam, cześć!